Akcja.
To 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 to. To Solanin. To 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 to. To Solanin. To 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 to. To Solanin. To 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 to.
Sztukę, a teraz to tylko pieniądze.
To Solanin. To Solanin. To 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 to. To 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 to.
Zapraszam oczywiście Państwa do zadawania pytań.
Ja jeszcze jedno tylko dodam może, że wiecie Państwo, no, ten film jest oczywiście, bulwersuje widownię polską, ponieważ nas to wszystko wszystkich dotyczy. Ja już miałem wiele podobnych spotkań i tam się znajdowały osoby na sali, które mówiły, mnie podobne rzeczy spotkały. Ja też właśnie byłem przez urząd skarbowy tam zgnojony i zbankrutowałem, czy coś takiego. Oczywiście, że nas to bardziej dotyczy niż powiedzmy Amerykanów, którzy nie znają Polski. Natomiast chcę no, zwrócić Państwa uwagę na taką pewną uniwersalność tego, że to nie tylko dotyczy Polski ten film naprawdę, że afery korupcyjne były i w Czechach ostatnio, jak było widać, i w Hiszpanii. Jakieś tego typu rzeczy się dzieją nie tylko w Polsce. No może tutaj to jest bardzo drastyczna sytuacja, którą pokazuję, ale że to jest sprawa uniwersalna. Pytanie, co się z nami dzieje w warunkach, kiedy jest demokracja, kiedy jest wolność słowa, no bo przecież nikt mnie tutaj nie tłumi. Ja ten film zrobiłem, pokazałem go widowni, on chodzi po całej Polsce i tak dalej. No więc dlaczego to się dzieje? No i to jest moim zdaniem pytanie ogólne, bardziej uniwersalne.
Ale a propos tej wolności słowa, na ile prawdziwe były te opinie, że niektóre podmioty nie chciały współfinansować filmu, bo obawiały się jakiejś kontroli nagłych ze strony urzędów skarbowych czy tego typu wydarzeń, bo takie też opinie się pojawiały wokół pańskiego filmu.
No nie, no to jest oczywiste, że ten film nie był w smak niektórym jakimś instytucjom, niektórym osobom. To jest oczywiste, ale to ciągle nie przeszkadza mi ten film zrobić, ukończyć i pokazać. Za czasów komunistycznych, kiedy tutaj też Państwo mieli okazję zobaczyć moje przesłuchanie, no to takie niezadowolenie jakiegoś organu państwowego z tego filmu powodowało, że ten film nikt go nie mógł zobaczyć, a ja po prostu straciłem pracę, zostałem wyrzucony dyscyplinarnie i zostałem właśnie pozbawiony środków do życia. Musiałem wyemigrować z Polski. Ja kilkanaście lat Mieszkałem za granicą, zostałem zmuszony do tego, więc to zupełnie jest inna sytuacja.
A czy właśnie ta sytuacja, że ten film, no wiedział pan, że nie będzie musiał czekać tyle lat, chociażby jak przesłuchanie, prawda? W związku z tym, czy to też miało znaczenie po tamtym doświadczeniu z przesłuchaniem, kiedy to jednak te kilka lat ten film czekał na debiut?
No, ja spotykam bardzo wielu reżyserów, którzy narzekają, że kiedyś, nawet tak byłem gdzieś za granicą tutaj w tej dawnej części tego obozu socjalistycznego, takiej, gdzie tam narzekali, że kiedyś to było, państwo popierało sztukę, a teraz to tylko pieniądze, teraz bez pieniędzy to nie można. No ale ja tam zbulwersowałem ich, mówiąc, że ja wolę taką sytuację, kiedy jednak to pieniądze o tym decydują, a nie jakaś tam widzimisię jakiegoś towarzysza Tito, czy towarzysza Gomułki, czy innego, bo ja przez towarzysza Jaruzelskiego zostało zniszczone moje życie tu w Polsce i właściwie no nie będę zwierzał się z problemów, jakie ma człowiek, który emigruje, zostawia całe swoje życie w jednym kraju i wyjeżdża, będąc przekonany, że nigdy tu już nie wróci, bo wtedy, kiedy wyjeżdżałem, byłem o tym pewien. Tymczasem tu oczywiście różni ludzie nie chcieli, żeby ten film powstał, to prawda, ale mogłem się tym po prostu nie przejmować. Znalazłem pieniądze, to znaczy zasługa całkowicie jest po stronie producentów, którzy wykonali po prostu jakąś niebywałą pracę, jeżdżąc po całej Polsce, wykonując miliony telefonów, spotykając się z ludźmi, których namawiali. Zresztą wielu ludzi, ja muszę tutaj też powiedzieć, dobrowolnie w ogóle się zgłaszało, sami się zgłaszali, dzwonili, że wiemy, że taki film robicie na taki temat, to my chcemy wam pomóc. Ile wy potrzebujecie pieniędzy? No to mówiliśmy, że cały film kosztuje około 6 milionów, no ile dacie? No i tutaj na końcu jest taka długa lista różnych instytucji, jakichś fabryk, jakichś pojedynczych osób, które złożyły się na ten film, bo no to o tym trzeba tu wspomnieć, nie da się tego uniknąć. Niby Polski Instytut Sztuki Filmowej ma wspierać polską sztukę filmową, ale nam czterokrotnie odmówiono dotacji na ten film. Także po prostu gdyby nie ci prywatni przedsiębiorcy, ci ludzie, którzy czuli, że coś istotnego wspierają, to ten film by oczywiście nie powstał wtedy.
Zapraszam do zadawania pytań.
Ja przypominam sobie rozmowę po festiwalu w Łagowie, po projekcji tego filmu, gdy rozmawiałem z Węgrem i z Czechem na temat Układu Zamkniętego. I z ich słów wynikało niedowierzanie wręcz, że taka sytuacja w ogóle była możliwa w demokratycznym państwie. I to zwątpienie było bardzo silne. Oni po prostu, można powiedzieć wprost, nie wierzyli, że to mogło być oparte na faktach, które miały rzeczywiście miejsce. Oczywiście dyskusja dyskusją, natomiast zastanawiam się przy tej okazji tej rozmowy, także tego, co usłyszałem w Łagowie podczas spotkania z panem, czy te konsekwentne pana filmy o jednoznacznej wręcz wymowie, czy one są przejawem pana wiary w to, że także w dzisiejszym świecie film ma rzeczywiście moc oddziaływania taką, że jest w stanie wpłynąć na zmianę, nie wiem, oczekiwań, czy spojrzenia naszego na rzeczywistość, czy w ogóle wpłynąć na współczesną rzeczywistość. Przez pryzmat także historii, oceny jej.
Proszę Państwa, no ja nie zastanawiałem się nad tym, co ja tak naprawdę chcę robić, takie filmy, nie kalkulowałem tego wszystkiego. Dopiero w zasadzie krytycy i publiczność też czasami gdzieś takie mi właśnie pytania podobnego jak pan zadaje, co właściwie mną powoduje, że ja się w ten kierunku idę, że ja takie właśnie kontrowersyjne tematy podejmuję. No więc oczywiście najpierw to odpowiadałem żartobliwie. Mówię, trouble is my business, jak to mówił Marlowe, Philip Marlowe u Chandlera, prawda? Czyli ja się w ogóle no, jakby specjalizuję w kłopotliwych, trudnych sprawach, ale też można by zapytać głębiej, no ale dlaczego? No nie wiem, no zastanawiałem się sam nad tym, no mogę tylko tyle powiedzieć, że też nie będę Państwa tutaj nudził, ale
Jeśli mogę, a propos tego pytania, to wydaje mi się, że ta wymowa dla mnie nie jest jednoznaczna. To znaczy, ja bym powiedział w ten sposób, że ta dychotomia w pańskich filmach między dobrem a złem, ona jest dosyć wyraźna. Jakby można powiedzieć, że nie zaraził się pan tym współczesnym kinem amerykańskim, które pokazuje zło i jeszcze większe zło. Natomiast ciekawe jest w pańskich filmach to, że właśnie ciężko powiedzieć, że dobro wygrywa.
no tak, to znaczy ja już rzeczywiście jako nawet chłopak wiedziałem, byłem o tym przekonany, w przeciwieństwie do wielu moich kolegów, że właśnie dobro nie zawsze jest nagradzane, a zło nie zawsze jest karane, że właśnie ludzie źli, podli, przebiegli, no po prostu w życiu im jest lepiej i do większych, lepszych rzeczy dochodzą niż właśnie tym, którzy na to teoretycznie zasługują.
Że Bierze pan pod uwagę fakt, że pańskie filmy mogą powodować w widzu zastanowienie z jednej strony, a z drugiej strony złość. Złość znaczy nie na sam, można powiedzieć, jakość filmu, absolutnie nie do tego zmierzam, tylko powodować złość, patrząc często na bezradność bohaterów, na złość spowodowaną systemem tak naprawdę.
Nie no, zapewne ja staram się w filmie, to znaczy uważam, że film dobrze zbudowany dramaturgicznie wywołuje różne emocje. Z jednej strony jakąś właśnie może wywoływać złość, może wywoływać wzruszenie, bo na przykład wydaje mi się, bo słyszałem o tym od wielu widzów, że na przykład na przesłuchaniu, to chociaż film jest już tak stary, to jednak wielu ludzi ciągle dzisiaj płacze.
Dobry wieczór. Mam do pana bardzo wiele pytań. Myślę, że nie starczy czasu, dlatego może zacznę od najważniejszego. Na sam początek jeszcze krótka refleksja. Bardzo ciekawe jest to, że wczoraj mieliśmy możliwość obejrzeć film Drogówka Wojciecha Smarzowskiego, po którym bardzo wiele osób bardzo szybko, jakby tak prostolinijnie stwierdza: o, to jest policja, taka jest policja, zgadzam się, taka jest policja. Po czym sam nawet aktor grający w tym filmie, z którym wczoraj mieliśmy możliwość rozmawiać, powiedział: kochani, pamiętajcie, to jest jednak film. I zastanawiam się teraz, jak to wygląda w trakcie dzisiejszego seansu, jak to wyglądało, ponieważ tutaj oglądając film, trudno w pewien sposób wypowiadać się na jego temat, a w zasadzie w pewien sposób, nie wiem, czy są to jakieś ograniczenia, ponieważ stoi nad nami jeszcze jeden bardzo poważny fakt, mianowicie coś takiego się wydarzyło. Więc jakby, kochani, pamiętajcie o tym, jest to film, ale z drugiej strony coś takiego się wydarzyło, więc pewna krytyka albo inaczej, spojrzenie na ten film jest już w pewien sposób ukierunkowane. Można wielu osobom tym samym zamknąć usta. I chciałbym, żeby właśnie na przykładzie samego układu zamkniętego mógł pan jeszcze rozszerzyć to, w jaki sposób reżyser, osoba pracująca też nad scenariuszem, decyduje się na dozowanie tego, co atrakcyjne będzie dla widza i historii, którą chcę opowiedzieć, ponieważ robię film, nie robię reportażu, robię film. A na ile jestem wierny właśnie faktom i autentycznym wydarzeniom, czyli czy dziewczynka rzeczywiście zamilkła, a mężczyznę zgwałcono, a drugiemu czy trzeciemu poroniła żona i tego typu rzeczy. To na początek.
No, proszę pana, to wszystko pan znajdzie w gazetach już dawnych, nawet po premierze filmu w kwietniu były takie powtórzone trochę te artykuły, to oczywiście pogłębione, znacznie bardziej rozszerzone też, ale właśnie opisujące te wydarzenia w Krakowie właśnie z tym Lechem Jeziornym i to tam można sprawdzić po prostu, tylko mówię, że tam kto chce wiedzieć, co tu jest prawdziwe w tym filmie, może przeczytać ten artykuł w Polityce i tam się dowie, ale
Nie, ale na ile dla pana ważny jest ten stosunek? Ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o pana stosunek do tego, jak dozować właśnie rzeczywistość, która się wydarzyła, do filmu, historii, którą chcę opowiedzieć widzom.
tak. Dobrze, oczywiście, rozumiem. Ale jak też pan mnie o to coś podobnego pytał, ja nie dozuję tutaj świadomie. Ja po prostu rzeczywiście muszę zrobić film. No, proszę państwa, 2 godziny to jest jednak dość dużo czasu, żeby wytrzymać w jednym miejscu, siedząc na krześle. To sami się możecie przekonać właśnie oglądając marny film, który jest nudny, nieciekawy, no zaczynacie się kręcić albo w ogóle wychodzicie, prawda? No więc są filmy często bardzo ambitne artystycznie, które jednak mają tę cechę, że one no, po prostu nie dbają o taki, jakby taki odbiór psychologiczny, o stan w ogóle umysłu widza w trakcie projekcji. To ja mam zawsze na uwadze, bo są pewne, tak jak w jakichś przepisach kulinarnych, pewne proporcje, trzeba czegoś dodać, coś ująć, coś gotować 5 minut, a potem, nie wiem, smażyć przez 3. No są to jakieś reguły. Ja staram się, żeby jednak widzowie mi nie wychodzili z kina w trakcie mojego filmu, więc to jest moje główne kryterium. A czy to jest na tyle atrakcyjne, żeby na mój film napędzić na przykład, nie wiem, 5 milionów ludzi, no to ja tego nie wiem, jak to się robi. Gdybym wiedział, to może bym to robił, ale mogę powiedzieć, że ten film ma dotychczas około 700 tysięcy widzów w Polsce, co jak na polskie warunki jest bardzo dużo. Drogówka ma chyba ponad milion, 1 200 000 nawet, nie wiem dokładnie. No, Jestem Bogiem, zeszłoroczny film, jak pamiętacie Państwo, miał chyba 1,5 miliona, o ile mnie pamięć nie myli. No, tylko też oczywiście tajemnica, dlaczego. Z tego, co ktoś mi mówił, bo sam się tak trochę dziwiłem, to dlatego, że na przykład młodzi ludzie, którym się ta grupa raperska tak podobała, po prostu wychodzili z seansu, kupowali bilet na następny i zaraz wracali i oglądali ten film po 2 albo 3 albo 4 razy pod rząd. Także wielu widzów to widziało wielokrotnie. No ale atrakcyjność filmu jest bardzo ważna, tak, to tyle mogę tylko powiedzieć.
Oczywiście życzymy realizacji wszystkich planów zawodowych. Dziękujemy serdecznie za spotkanie, panie i panowie. Ryszard Bugajski.
Ja tylko chciałem powiedzieć. Panie Ryszardzie, zapraszamy jeszcze może do nas na chwilę. Chciałem tylko przypomnieć, że Ryszard Bugajski jest laureatem Mocnego Solanina, którego wręczymy jutro na gali o godzinie 16 ze wszystkimi nagrodami konkursowymi. Zapraszamy Państwa już dzisiaj, jutro, w sobotę o godzinie 16 na uroczystą galę zamknięcia piątego Solanina, gdzie wręczymy także statuetkę Mocnego Solanina naszemu laureatowi. Jeszcze raz dziękuję za spotkanie i za przybycie.